No ciekawe, czy uda się wjechać tam teraz.
No też mnie to ciekawi. A, tu jedziemy, dobra.
No i tutaj prosto, nie?
A,
My to tutaj zawsze prosto wjeżdżali i tam, tam niby się dało, ale nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie.
ale łanie. <laughs> O, ktoś tam odcina je.
<laughs> No ja jebałem.
No, tak myślałem, że to ty. Stop tu jest.
Dobra, tu jest, tu jest stop, panowie, tu jest stop, panowie.
No.
Także przepuszczamy wszystkich ładnie, grzecznie.
Ale czemu tutaj już motocykle stawiają? No co ty?
No właśnie to jest ciekawe, czy, że tylu ich jest?
Ale to zawsze, to zawsze tak. Na, jak były na Jasnej Górze zloty, te motocykle wszędzie stały.
Tu jest wjazd? Jest wjazd, tu chyba od lewej. Tam, gdzie oni jadą właśnie tu na lewo, to chyba jest wjazd, da się wjechać. To spróbujemy tu w lewo, nie? Myślę.
No można spróbować, no ja, jadą tam.
Bo tu wszyscy wjeżdżają, nie?
No.
A tam parking płatny pięć złotych.
Ile?
<laughs> Jedni wjeżdżają, drudzy wyjeżdżają. Ja muszę uważać z tymi kuframi, co nie przypierdolę kogoś.
Ja już się tu gdzieś upchnął właśnie tam, ale nie wiem, jak gdzie przejechać.
Jakieś fajne miejsce musi być.
A tam dalej? Ja jedź da... Ja pierdolę.
Tu gdzieś lody są chyba, bo wszyscy lody jedzą, ej. Czekaj, bo zdjęcia robią, to ja poczekam. <laughs>
Czekaj, to chodźcie tutaj, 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 to wjedziemy może w prawo i tu na tych polach zostaniemy z boku.
No, no. Dawaj, wbijaj się tam. <laughs> No, elegancko jest.
No i super, no.
Ogarnę to profesjonalnie, panie.
Kurde, tu mi się może motocykl przewrócić na tym.
Czekaj, dam ci, dam ci coś może, bo coś chyba będę mieć.
Ja mam centralną, więc ja sobie postawię.
Na boczny trochę ryzykownie.
Nie, trochę ryzykownie, co?
No.
O, idealnie. Co tam, Marcel?
Spoko, fajnie.
A dobrze. Leci. Podziwiacie Giksa? Podziwiacie Giksa? Piękny jest, no.
Słuchajcie, powiem wam, że jest pięknie, jest pięknie. Ludzi bardzo dużo. Większość już teraz już wyjechała. No i teraz będziemy się zbierać na taką naszą miejscówkę, coś pojeździć, poświrować. Także no.
To lecimy powoli.
Taki motor nagrywają, zamiast tu kurwa podejść do mnie, bym się jakoś wypowiedział do T V P jeden. <laughs>
Czekaj, ja tam podjadę. <laughs> No chodź tu gościu z tą kamerą, ej! <laughs> Spierdolił.
Uciekł.
Żal kropka p l. Ukośnik kamerzysta. <laughs> Gdzieś po prostu musimy wyjechać stąd. A tędy lepiej w prawo czy w lewo?
E, raczej bym miał tam dołem.
O kurwa, tu jest...
Dół.
Ej, tu jest krawężnik.
W lewo, Krzysiu, wiesz?
A tu jest krawężnik.
No właśnie, no bez to trzeba tam jakoś zawinąć.
Krawężnik wyłupany i prędzej zjedziesz.
Dobra, dzięki. Tam jest jakiś krawężnik.
Tyłu nie ma chyba, nie?
Tam jest jakiś krawężnik wyłupany. To znaczy, ej, ja tu zjadę chyba.
Ty.
Ja też zjadę. Chyba.
Fajnie, że zjedziecie. <laughs>
Zobaczymy.
Dobra, ja zjadę. A w prawo czy w lewo? Dobra, pojedziemy tam. Zjedziemy, to się tylko wydaje takie straszne.
I no i mam krótkie nóżki, panowie.
<laughs>
Żeby nie było, że zero jedna.
Nie no, aż tak, że może nie będzie.
Krzysiu, un, on, on, on. <laughs>
Twoje nagranie osiągnęło maksymalną dopuszczalną długość. Wiadomość została wysłana. Dziękujemy za skorzystanie z naszych usług. Do usłyszenia.
Te. Coś mi dziwnie go dało.
Ej, mi tak samo, co to, co to, co to było?
Do mnie jakiś S M S przyszedł, ale w związku z czym nie mam pojęcia.
Może masz pełną skrzynkę?
Ale jakieś nagranie, jakie nagranie? A dobra, nie, ktoś mi się nagrał po prostu na skrzynkę, a ja mam pełno wiadomości w skrzynce już, wiesz, i...
Aha.
Chodźcie, czekajcie, gdzie, gdzie jedziecie? W lewo czy w prawo?
E, w, pra w prawo skręcamy, tylko że tu policjant ruchem kieruje i chuj wie, gdzie nas wypuści.
Bo... Dobra, bo my jesteśmy trochę z tyłu, wiesz?
Krzysiu, w lewo! Czy w prawo?
No, na Wejherowską w prawo niby. Chociaż...
W prawo, no to w prawo, dobra.
Nie wiem. No, wyjedźmy gdziekolwiek po prostu stąd. <laughs>
Ale to musimy ustalić, czy w prawo, czy w lewo.
Eee, no to ja wam powiem. <laughs>
<laughs> Chłopczyk macha, zadowolony. No! A sio! Gdzie mi z tymi łapami? <laughs> A ja mówię, co jest grane, kurde. <laughs>
O dobra, to chyba musimy w lewo.
To w lewo.
W lewo?
Dobra, w lewo. Tak.
To w lewo.
Za trzysta metrów w lewo. Na światłach chyba w lewo musimy.
Dobra.
No jedź to, jedź to.
Ale motorku. Ho, ho, ho.
No.
Jak mrówków.
No.
No tylko my, my was tu w ogóle nie mamy, wiesz? Czekaj, musimy to jakoś minąć. To to na światłach w lewo lecicie, czy jak?
Na światłach w lewo, no.
Dobra.
O, wsparcie jedzie.
Na światłach w lewo, dobra, to jestem chyba już... Jestem blisko.
Ty oni na czerwonym jadą. A, bo tu policjant kieruje ruchem, dobra.
Jest czerwona fazera, to chyba jest nasz też. Na O K L.
I teraz za czterysta metrów w lewo.
Dobra.
U tu, tu, tu. <laughs> O, dobra, w lewo.
Jestem, jest.
Zielone mamy, zielone.
To zdąży, to zdąży, nie zdążę.
No i dupa.
To musicie poczekać.
Nie zdążyli?
Nie.
Czerwone.
Dobra. Dostaniemy. Tu na parkingu po lewej stronie.
Dobra.
Najgorzej wyjechać.
Choćby taki głos lektora.
Jak wam się tam zmieni, to mówcie.
Kieruj się na południe.
<laughs> Ja! Ej, gościu, kurwa! Zryłeś mi banie teraz! Jeszcze raz powiedz!
<laughs> Kieruj się na południe.
On powinien w mapach Google być, ej, ten głos jego.
Za tysiąc metrów, bo to radar.
<laughs> Ja pierdykam.
Zawróć.
<laughs> Nie, dobra, już. Koniec.
Za pięćset metrów zawróć w lewo.
Zawróć.
Kurde bele, teraz tu nie wyjedziemy, ej. A czemu oni tu jadą całym środkiem drogi?
Dobra, lecimy.
Dobra.
Teraz my się włączymy do ruchu, czekaj.
No. Nie jedzie nic za nami, za mną. Dobra.
Dobra, jesteśmy.
Na końcu drogi w prawo. No w lewo nie, w lewo nie skręcicie. <laughs> O matko przenajświętsza, ile tam tego jest.
Na rondzie prosto. <laughs> Aha, i teraz głos nawigacji. No i chuj.
Jeru.
<laughs>
Tam w oknie patrzą już, po lewej stronie. Na balkonie.
No, to taki miejski monitoring tu jest.
No zapier...
Mnie kusi spalić gumę, ale mało opony mam.
Nie, no kurwa! Bo pierdolisz mi motor! Ani kurwa spróbuj!
A ona mnie już nagrywa, bo my... <laughs> E, tam gumę byś domył, ej.
<laughs> Zepsujecie dźwięk babce na tym.
Łutu tu dla panów, a nie ma panów policjantów.
Jadę za wami spokojnie.
Jesteście gdzieś w pobliżu, widzicie mnie?
No ja ciebie widzę, no.
Dobra.
Ja jakichś motocyklistów tu widzę, ale nie wiem, czy to jesteś ty.
No ja jestem za Krzysiem i Darkiem bezpośrednio.
A ja jestem dwa motocykle za Marcelem.
No i dobra. Nie zgubimy się.
U tu, tu, tu.
O, już tu podjechali, widzę.
Dobra, teraz na rondzie w lewo.
Dobra. Na rondzie w lewo, dobra, przyjął.
Uważajcie, po lewej kolumna leci.
O kur...
Mm.
Ale wyjechał, o kurwa.
Ty, patrz, kurwa go. <laughs> Ale zapierdziela czterdzieści na godzinę.
Powiedz mu, czy się, czy się ścigamy. Krzysiu, uspokój się.
Kusi mnie troszeczkę.
Nie, spokojnie.
Na światłach w lewo.
Dobra. Przyjął.
W lewo, nie, tak, gadamy, no. Wyjebaj! Krzysiu! Wyjebał go.
Ale już prawie jesteśmy na miejscu. Jeszcze dwa przecinek osiem kilometra.
Dwa kilometry jeszcze. Dwa kilometry jeszcze.
My tam też ogólnie takie spoty organizowaliśmy na tej drodze, bo tam jest fajnie, tak w miarę bezpiecznie powiedzmy, żeby się pościgać czy coś takiego, bo tam samochody żadne nie jeżdżą, bo to jest tak jakby droga bez przejazdu. No i jest duży parking. U, na prawo, na prawo. Ach.
A, że na prawo, ja kur... prawy kierunkowskaz wrzuciłem.
Chodziło mi o widok po, na chodniku z prawej strony.
Uważajcie, bo z tego kościoła wyjeżdżają.
Ciekawe, ile ja mam paliwa w ogóle.
Ja jeszcze mam pół baku.
No ja niestety nie mogę tego stwierdzić, bo nie mam pierdolonego yy, wskaźnika.
Ja wiem, no nie ma, ale masz wskaźnik rezerwy. <laughs>
No, rezerwy, która nie wiadomo jak działa.
No, dokładnie, no. Ja znam ten ból, jeździłem tym, to wiem jak jest. <laughs>
Kurwa, dobry.
A ty byłeś na Jasnej Górze?
Co?
Byłeś na Jasnej Górze?
No.
I jak było?
Super.
Jak wrażenia?
Super. Ba- bardzo mi się podobało.
Podobało ci się? Super.
Mi się tak podobało, że było, atmosfera były super, tylko tory były złe.
Jest moc!
Przepisowo, przepisowo. Nie wkurz ten bryloczek, kurwa?
Troszkę.
Troszkę. Napierdala zgrzyta i nie wiesz, co się dzieje, kurwa.